Dzień dobry, Rafał Król, expeditions.pl. Dzisiaj chciałem powiedzieć trochę o rocznicy marki Thermarest i koszulce rocznicowej, którą mam na sobie. Firma Thermarest to jest firma legenda. Powstała 50 lat temu, w 1972 roku w Stanach Zjednoczonych. Założyło ją dwóch zwolnionych z zakładów Boeinga inżynierów, których celem było wygodne wysypianie się. Wymyślili oni pierwszy na świecie materac samopompujący, czyli z taką pianką, która łapie powietrze, nie trzeba go było dmuchać, ale ta pianka nie tylko, że się sama dmuchała, ale również świetnie izolowała od podłoża. W przeciwieństwie do materacy dmuchanych, gdzie całe powietrze ciepłe ucieka do góry, ale jak bardzo ciągnie od gruntu, wtedy robi się bardzo zimno. Historia Thermaresta to jest historia niezwykła. Właściwie nie ma takiej ekspedycji polarnej ani wysokogórskiej, w której nie ma produktów Thermaresta. Himalaiści na ataki szczytowe stosują maty Thermaresta, takie karbowane Z-resty składane w taką harmonijkę, albo rolowane Thermarest Solar, takie, albo Ridge Resty, takie karbowane. Wszyscy stosują poduszki dmuchane albo jakieś takie napełniane <clears throat> watoliną. Na biwakach stosuje się różnorodne materace samopompujące albo dmuchane, pozwalające na fantastyczny sen. Są materace cięższe, bardzo grube, 9-10 centymetrowe, kempingowe, takie, gdzie jedziemy na biwak samochodem, ale są takie, które ważą tylko 200-300 gram i dmuchamy je sami, a mają grubość 8 cm czy tam 7 i zapewniają nam komfort właściwie porównywalny z łóżkiem wodnym. Dzięki temu, że powstały parę lat temu te materace dmuchane z konstrukcją wewnętrzną, która zatrzymuje cyrkulację powietrza i Sprawia, że to zimne powietrze od gruntu nie miesza się z tym ciepłym z góry. Mamy wygodny sen porównywalny ze snem domowym i mamy wygodne łóżko, które możemy zabrać na biwak. Dzięki temu wiele osób, takich, które nawet ja znam, które miały problemy z szyją, z kręgosłupem czy z biodrem i nie mogły już jeździć na biwaki, bo zwykłe karimaty były za twarde albo niewygodne, te osoby nagle mogły wrócić do biwakowania w terenie. Thermarest to nieskończone pasmo innowacji, wynalazków i ulepszania produktów. Nowe produkty, lepsze produkty, bardziej izolujące materace, a ostatnimi laty również seria śpiworów syntetycznych i seria znakomitych śpiworów puchowych, z których korzystam właściwie na cały rok w różnymi przedziałami temperatur. Jeżeli nie macie jeszcze niczego Thermaresta, to spróbujcie, dajcie tej firmie szansę. W Polsce dystrybutorem Thermaresta jest znakomita warszawska marka Paker. Na stronie paker.pl znajdziecie informacje o historii Thermaresta, znajdziecie sklep z produktami, zobaczycie, jak te materace i śpiwory są testowane, przeczytacie opinie, przeczytacie też różne recenzje poszczególnych produktów. Ten filmik jest goły, ja nic nie pokazuję, niczego nie reklamuję. Jeżeli zobaczycie jakąkolwiek ekspedycję wysokogórską albo jakąkolwiek moją wyprawę, na zdjęciach na pewno znajdziecie tam rzeczy marki Thermarest. One są po prostu nieodzowne, niezastąpione i można na nich w 100% polegać. Spróbujcie Thermaresta sami, dołączcie do następnych 50 lat. Zapraszam na stronę paker.pl i sam z radością będę celebrował 50-lecie Thermaresta. Za kilka dni wyruszam na wyprawę za koło polarne, gdzie również śpiwory, jak i maty Thermaresta będą mi towarzyszyć. Jest w tej chwili sierpień 2022, a ja Wam polecam Thermarest. Bardzo serdecznie. Rafał Król.